Siema! Z tej strony najlepszy Nunu w historii. I dzisiaj będę grał na Rengara Nunersem na topie. Pod trochę AP, trochę leczenia. Nie mam pojęcia, po prostu gram Nunu na topie. Plan jest taki, żeby się sporo healować z creepów i nie umierać za szybko. I jak będzie trzeba, to nawet się pobić z Rengarem, tak. Chociaż z nim będzie ciężko, bo on się mega dużo również healuje. Tak, przez chwilę miałem nadzieję, że to jednak będzie Rek'Sai, ale no jednak Rengar, jednak Rengar. Może jak Mastery będzie wpadał, to nie będzie źle, ponieważ mam sporo cyceków jako naczelny nunarz. A nawet jeśli nie, to później będę bomby sadził, kogo to obchodzi, yo, yo. Builda jeszcze nie znam, także o to mnie nie pytaj, aczkolwiek rozkminiałem, że może pójdę w jakiegoś Fimbulwintera, później w jakiegoś Riftmakera, Spirit Visage'kę, no taki AP Bruzero Tank, wiesz, o co chodzi? Bo full AP na topie nie ma sensu. Będę od razu szczery, jakbym grał mida albo dżunglę, to może full AP. Na topie nie widzę sensu iść w full AP. Zgadza się. Zobaczmy, co Rengar będzie chciał wykminić na tym topie. No pierwszy trade nie najgorszy, tylko on jeszcze nie ma swojego popisowego spelka, czyli jak on się nazywa? Czyli W. W, ponieważ W go leczy za milion, ale jest taka sztuczka na Rengara jedna. Sztuczka brzmi: nie podchodź, dopóki on jest w krzaku i później tego. I później po prostu sfrizować będzie trzeba. Czy on mnie tu zabije? Nie. Wziął co prawda drugie E, co jest dosyć ciekawe. Ja bym chciał się trochę podleczyć. Nie będę ci kłamał. O, <laughs> fajne to leczenie, nawet nie najgorsze. Także chyba będę Q maksował, sama się rozwiązała zagwozdka. Ma trzeci level, więc teraz trzeba uważać. No na takiego ziomka to trzeba po prostu wyczekać trochę w early, nie? Bo realia są takie, że on jest o wiele silniejszy ode mnie. Nie będę podchodził, żeby nie umrzeć przypadkiem. Chyba umarłem przypadkiem. Pomóż! Nie, <laughs> ziomek po prostu jeszcze stracę wave'a. No tragedia trochę się stała, ale no czy mogłem zrobić tutaj coś lepiej? Nie wiem w sumie. Mogłem Nunu niby nie pikować. TF, TF. Trochę niefortunne, no on ma jak co milion na Rengarze. Nie wiem, czy ktoś inny niż mainy grają tą postacią na topie. No Rengar dobry jest w takie postaci jak moja, bo ja gram pod burst, nie? Moja postać to jest burst champion, on z W się leczy z bursta, więc jakby lepsze są typy właśnie postacie Mastery, no bo on ma długo damage, może się klepać, Gala Fighter, ja niezbyt. Chociaż Gragasem nieraz wygrałem już w Rengara. No ale to takie wygranie, bo ziomek był leszczem bardziej niż że dobrze zagrałem, bo realistycznie to mówię, ciężko jest go zabić ze względu na tego heala. Krótkie trady zawsze z nim przegrasz i nie ma tutaj za dużo do gadania. Tak po prostu jest. Ale powinno być coraz lepiej z czasem teoretycznie. O kurna, kanon zmisowany w pizdu, dobra, FF. W sensie nie, żeby było lepiej na niego, ponieważ no, na niego nie będzie za bardzo lepiej, ale jak zacznę grać w grę przeciwko innym ziomkom niż on. Czyli w sensie, że <laughs> będę roamował po prostu. Kurna, CS-owanie tym czempionem jest niemożliwe.
Respekt dla Keszy. I teraz pytanie, co składać? Raczej pójdę w... Czekaj, ja mówiłem o jakimś itemie. A, kropelka, dobra. Kupię kropelkę Wirli. A i buty niech będzie. Trochę będę mało silny, ale no już się pogodziłem, że raczej i tak z nim nie będę wygrywał. O, no dobra, pójdę w to. Kurde, tutaj jest ciężka przekmina. Co tak naprawdę byłoby idealne w takiego Bruiser Nunu, bo nikt chyba czegoś takiego jeszcze nie opatentował. No niestety on ma 4 furii, więc nie mogę podejść. Ogólnie jak on ma 4 furii i wszystkie spele, to może dwa razy rzucić ciebie spela z furią, więc to jest jeszcze gorsze. To jest jedyna dobra rzecz, którą mogę zrobić, ale no... Jak widzisz, ten trade nie jest za bliski, nie jest za bliski. Ale tu nie o to chodzi w tym Nunu, żeby wygrywać trady na Rengara, no bo nikt się chyba nie spodziewał, że tak będzie. Tutaj chodzi o to, żeby creepek podszedł i mamy plus 200. Gruba rozkmina. Raczej go nie zabijemy, ale wierzę ci, bracie, że coś ugotujemy w przyszłości. Dobra, mam szósty, mogę podejść. On trochę zintował, szczerze mówiąc, bo chyba nie skminił, że ja mam ulta. Mógł uciekać, mi się wydaje, po prostu w drugą stronę, ale postanowił się bić. Jeśli to mnie zabije Lissandra, to trudno. Pogodzę się z tym. Czy on ma tepa? A nie, on gra Ignite'a, co ja pieprzę. <laughs> Trochę zintował nasz ziomeczek. Co ja mam iść? Dobra, chyba po prostu pójdę w te CDR-y, nie? Żeby jak najczęściej mieć Q, żeby się leczyć po złych trade'ach. Co on idzie? W jakiegoś Eclipse'a chyba. Tylko pytanie, co drugie bym maksował? Wydaje mi się, że E, bo maksowanie W jest bez sensu. Jak i tak będę chciał w Gala Fighterze przebywać jak najwięcej, to mi daje najwięcej takiego DPS-a. DPS Nunu, yo. O, Control Wardzik z Afriko czeka. Donate.
Fine. Magical too.
Niezbyt wygrany trade, ale nie planowałem go wygrać, powtórzę. Boom, możemy zjeść. Byle żeby kanona nie stracić. Oj, żeby to bydle się nie postanowiło suicidować jakoś dziwnie. Dobra, zjedzony, PogChamp. Kanon zasekurowany, tyle dobrego. I ten creep też, i tego też biorę, nie? O kurna, jest. Dobra. Tutaj trzeba wykalkulować. Tego biorę, tego biorę, tego stracę, tego biorę, tego biorę, tego biorę. Cyk, cyk, cyk. No, dopóki jestem poza zasięgiem krzaków, to no, mogę chillować, nie mogę chillować raczej, no nic mi nie zagrozi. Ten typek, dopiero jak się zbliżę, to jest źle. Chyba zjem to tylko, żeby kropelkę nastakować. Nie wiem, czy to było poprawne, ale tak zrobiłem. Mam ulta, więc powiedzmy, że sobie podejdę trochę bliżej. Że się tak nie boję. Szczególnie, że moje Q już mam dosyć mały cooldown też, więc jest duży wave. Dobra, zobaczmy, co się stanie. O, flash się stał.
Prefers crows. Follow where I go.
Ja pindole, co tu się dzieje w ogóle na tym topie? O, dobra, bierzemy plejty w pizdu, nie?
You can't say Nunu either.
A, oczywiście. <laughs> Zawsze jestem zdziwiony, ile on się leczy, nie? Bo więcej się wyleczył, niż mu zadałem, ale no powiedzmy, że wybaczam bo zapomniałem o tym. Kurde, zawsze jestem taki zdziwiony, bo więcej to leczę, niż mu bije. Ale było blisko, było blisko, tak szczerze. Gdyby nie miał flesza, no teraz już nie ma, ja się tepnę. A w sumie ja go nie mogę zabić, to niepotrzebnie tepam. Nie mogę go raczej zabić. Ale było bliżej, niż myślałem. Jest dosyć spora szansa, że on stoi w jednym z krzaków. Moje obawy się potwierdziły. Mógłby tutaj niby wpaść mój znajomy z dżungli, ale nie będę mu rozkazywał. Idziemy po prostu w Gala Fighter. Może się uda go zabić, tak o. Powodzenia, bracie, on nie ma flesza. Nice. No i gitara, nie? Nunu jest od ceceków i od irytowania, jakby. W ogóle co to są te takie jakby czarne plamy? Wy widzicie to? No musicie to widzieć, to nie może być na moim monitorze. Kurna, te takie czarne plamy straszliwie mnie irytują. Dobra, wydaje mi się, że i tak tego nie dopuszuję, więc bez sensu było. Chociaż dopuszuję to czy nie? Ta postać ma zerowy push, jeśli nie idzie się w AP i nie maksuje Q. Zobaczmy, jak to się gówno pushuje. <laughs> Tragicznie. Zero damage push. Musiałbym ultnąć, ale nie zrobię tego. Bo mój ult to jest jedyna szansa na zabicie tego kota. Dobra, mamy to. Teraz można iść w AP jakieś. Teraz można iść w jakieś AP. Boom, pierwsza księga w moich szponach i toczymy kulę na linię. Szczerze, to jest o wiele lepiej, niż myślałem, że będzie, nie? Jakbym nie zintował wtedy pod tym turetem, tylko odszedł jak człowiek, to było lepiej. Ale tak to daje radę ten Nunu. Bo w sumie ja też jestem dosyć nieśmiertelny z tym leczeniem. Riftmaker czy Liandry. To też jest dobra rozkmina. Straciłem kanona RIP. Dobra, masz jeszcze autosa, bracie. O, ma tego, Eclipse'a. Dobra, zobaczmy, bracie. Kurna, szwa jednak bije więcej. Jednak bije więcej, niż się spodziewałem. To jest kolejna rzecz, którą właśnie się dowiedziałem. Wydawało mi się, że RK slowuje attack speed również, ale nie slowuje. Człowiek się codziennie czegoś uczy. Czy RK Nunu kiedyś nie slowowała attack speeda? Czy ja mam po prostu jakieś zaćmienie pamięci? A może po prostu mylę z jakimś Nasusa W, kto wie, nie? Bo wydawało mi się, że tak było kiedyś, ale no nie jest tak. Na pewno tak już nie jest. Może nigdy tak nie było i zapominam. Co to jest, te czarne paski? Wytyfy? Ale to jest dziwne. Normalnie karta graficzna się pali. Pozdro dla karty graficznej. Dobra, no chillujemy dalej, nie? Dużo nie ugotuję jako Nunu w Rengara. Taki matchup się trafił. Wcześniej jak mogłem się bić, tak teraz już z tego, co widzę, nie mogę. Niesamowity push. Prędkość zawrotna. Czy robią tam coś? No jak robią, to nic nie... Jak robią, to ja z tym nic nie zrobię, nie? Taka rozkmina. Dawaj plejta, dawaj plejta, uuu, uuu. Dzięki. Może jakiś antyheal by oddał, ale znowuż no 1 na 1 chyba po prostu już go nie mogę zabić, dopóki nie będę miał itemków.
Dobra, spróbujmy uciec. Nie dało rady uciec. Rek'Sai jest zbyt potężna. Dobra, kupię na pewno tabi, bo no tutaj Adek, tutaj Adek, tutaj Adek. Mimo że mają cyceki, to kupię te tabi i idę dalej spróbować wylejnować. No, dopóki mam takie itemy, to ja nic nie zrobię zupełnie, zupełnie nic. Potrzebowałbym troszeczkę więcej przedmiocików, o troszeczkę większej wartości. Ale spokojnie dofarmimy, będzie dobrze, będzie dobrze. Kurna, tam nie będzie dobrze, ale ja nie mam jak tam iść. Dobra, mam, idę, idę. On i tak nie żyje, ale idę. Możemy coś tu ugotować? Upiścić? O! Oj, chyba to nie wygląda za dobrze, panowie. <laughs> To nie wygląda za dobrze. Myślałem, że zone-shotuję tą Lissandrę, ale ona jeszcze ulta miała po całym tym fajcie. O, może ona leży? Exhaust. Ja pindole, jak unlucky. Masz ją? Baby, proszę. <laughs> Enemy Leones 1v9. Nie wiem, czy iść tego Riftmakera cały czas, czy w Liandry. Cały czas się zastanawiam, co będzie lepsze. Co będzie z tych dwóch lepsze. I nie mogę domyśleć się. Biegnę na top wave'a, chyba że Pyke już mi go kradnie. O, dzięki, bracie, że go zabrałeś, jesteś wielki. Chyba zaraz uruchomimy maszynę z Ghostem i Cleansem na środkową aleję. Oho, spokojnie, nie mam zamiaru intować, przecież ja mam Riot partnera. Lecymy dur, lecy... Co? Krab blokuje to gówno? A, bez różnicy. Zabijamy ich. O, ale sidestep. Dawaj, kurna, jedziemy dalej, młody. Boom. Ta szmata się poświęciła. Blisko. Ale niewystarczająco. Chyba ja też się poświęciłem. Ale z tego, co widzimy, to poświęcamy również górną aleję w pełni. Ale jak tu ich zejsujemy, no to w pizdu z tym turetami u góry, nie? A, bez znaczenia, co ten Rengar robi. <laughs> I tak go nie mogę defować niestety, więc bez różnicy, co tutaj się dzieje. Nie mogę na niego wystać. Musi ktoś przejąć pałeczkę. Może to nie wygląda za dobrze po moich statystykach, ale zaufaj mi. Nie każdy build jest stworzony do wygrywania. One są wszystkie stworzone do testowania. Czy ona może przeżyć? Ma barierę niby. Ale Rengar ma wolę walki. Dawaj, jedziemy w nią. W dupie to mam. Dawaj, kurna. Nie wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Ja dawaj, ugryzę go w pizdu, co? Czemu by nie? Czemu by nie? Co mi szkodzi, powiedz. Ty, nie zabijamy go? Zarąbiście, możemy iść dalej, dawaj. Masz hooka? W pizdu, dawaj, młody. Co kurna? Co tu się dzieje na tym <laughs> midzie? Wytyfy? Zarąbiście! Lecimy dalej?
That's what one of the elders used to say.
Dobra, nice. No, a to jest klon. Ja, braci, umarłem prawdopodobnie. Co jest? Co jest? Dobra. Ale oro na tym <laughs> Ale oro na tym midzie, wszystkich zabijamy. Ja jestem nieśmiertelny jakiś. Dawaj tego kanona. Czy naprawdę się z tego wyhealowałem z jakiś 1000? Czy mi się wydaje? Dobra, git. Nadal nie stać mnie na item. Raczej stąd spieprzam. Największy problem tego builda jest taki, że ja mam zero wave cleara. Nie pomyślałem o tym w ogóle wcześniej. I wszystko, co jest creepem, jest dla mnie problemem. Czy nie lepsze byłoby Liandry? Co wy na to? Mr. Gino, bo ja nie potrzebuję tak szczerze tego Omnivampu, ja potrzebuję damage'a. Wydaje mi się to lepsze. Co się dzieje na topie? Teleportować? Nie, to jest faker, nice. I szczerze, ten tepek też jest useless, bo ja nawet nie idę na sidelane'a już, ja idę po prostu midem. Dojeżdżamy. Dawaj po prostu dojazd uskuteczniamy, bracie. Tylko w którego? W tego czy w tego? Dobra. Ej, czy on nie trafił właśnie? On nie trafił tym. On nie trafił. O kurna, co tu się dzieje? Dobra, no ja tam nie gonię. Weźmy chyba po prostu mida, ja mam Demolisha. Ja mam Demolisha. Demolisha Anisha.
Everything, if you're there with me.
Kurna, co tu się dzieje cały czas? Ja nie rozumiem. Okej? <laughs> Ej, ten Rengar jest zupełnie zgubiony, bo on nie ma krzaków, żeby skakać. Te fighty tutaj na tym midzie to jest najlepsze, co nam się przydarzyło. <laughs> Ja pindole. Co się dzieje? Dawaj Barona robimy. Mamy Nunu tego, mamy Nunu Mastera. W dupie z tym, w dupie z konsekwencjami. Oni się nie spodziewają nigdy tego. Mamy jeszcze Kajzę? Nie no, to jest nasze. Ja tankuję. Mogę tankować? Jak ja mam przyjąć agro? Taś, taś. A kurna, to gówno już nie żyje. Dwa kęsy. Yeah. Nunu top technologia? Dobra, co teraz po... Może teraz pójdę w tego? Dobra, teraz idę w Riftmakera. Ten Fimbulwinter mega oddaje. Ile on mnie już wyshieldował? 3000? Yo, ale żem wykręcił, bo chciałem popatrzeć. <laughs> Ja jestem nieśmiertelny od tych ludzi. A w sumie ich jedyny apek jest 0,5, więc jakbym poszedł w armory, to nigdy bym też nie umarł. Same armory jakbym składał. Ty, dobra, idę w armory. Nie pomyślałem o tym. Ta Kai'Sa jest mega najedzona, ale znowuż, kto nie jest? Idę na mida. Zszedłem tylko z mida, już tragedia się dzieje. Umiera nasz support, Faker. Trzeba dojechać. O, jestem na wizji. Jestem na wizji. Witam serdecznie, bracie. Nie zdążyłem wyrzucić, to nic, to nic. Dobra, no pozwolę naszemu dżunglerowi się zaopiekować Drake'iem, ja się zaopiekuję kanonem. Każdy się czymś musi zaopiekować. O, ale wykręcone, widziałeś to? Yo. Dostała ze śnieżycy. Co ona odpindala? Co jest? Co ci ludzie robią?
No to chyba przegrywamy. <laughs> Powiem tak, zintowałem, chciałem ugryźć creepa, ale za daleko stał, nie? Trochę się podjarałem, o Pyke nie żyje, żegnaj. Użył i E, i Q, a Rengar jest w pobliżu. O, Monka S, Rengar gdzieś jest. Monka S. W lesie to tak najgorzej na tego pieprzonego Rengara. O, tu jest. Jak stoimy na midzie czy gdzieś, to ten ziomek nic nie robi. Zupełnie zero. Ja możliwe, że się tam tepnę za 10 sekund i robimy dymy. Opinie? Chyba pozytywne. Chyba zaraz będą dymy robione. Dobra, tepam tu. Unlock, ale o kurna. Muszę stąd się ewakuować. Ale jakbym teraz podjechał na mida? Jakbym teraz podjechał trochę na mida? O kurna. Nie mam jeszcze ulta, nie mam jeszcze ulta. Teraz mam ulta. Kurna, jedziemy. Co te dzieci robią w ogóle? Dawaj, penta. Yo! Ktoś mu sksuł pentę. Chyba ja, ale <laughs> wybaczam sobie. Dawaj kanona jeszcze. Aj! No oni wjechali pod tureta normalnie w pięciu? Co tu się dzieje? Nie czaję. Ale najwyraźniej Nunu oddaje, nawet mam pozytywne KDA chyba. Chyba na pewno. 3-0? Yo. Dawaj tego inhiba i możemy zejść gdzieś indziej. A w sumie mnie stać na cały item. Ale mnie irytują te czarne strzałki. Co tu się dzieje w ogóle na moim ekranie? Jak takie pojawiają się... No nie wiem nawet jak to nazwać. Czarne plamy po prostu. Czarne plamy. Poczekam na jednego Cloth Armora, bo szczerze to ja... Jak będę miał armora, to będę nieśmiertelny, dlatego poczekam, nie? Może nawet w zonie pójdę czy coś? Kto wie. Mają niby tego pod kryta, tego pod lethality, tego pod bruzera, więc każdy pod coś innego, ale... O, powiedzmy. Ten Rengar chyba się zabił niejako. Ale... Top diff. Top diff, bracie! Idziemy dalej! O kurna, co jest? Ale mój bot umiera, co oni robią? Mój bot zdążył umrzeć w trakcie naszej poddymki, o jeszcze <laughs> FF-a dali. Tak, FF-niemy to jak nic. Ja muszę na pewno Demolisha sprokować i wydaje mi się, że na tyle. Żegnamy, Demolish, turet wzięty. Możemy się przetransportować na reda przeciwnego. Nie bierzemy tego? O kurna, szwa. Nie jest za dobrze tutaj, nie jest za dobrze. Pomocy!
In the world, so it's up to kids to save it.
Dobra, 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 pomocy dla Kajzy, nice, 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 wyszło. WP, WP, koleżanko lub kolego, nie wiem. Czy możemy w ogóle iść po tego? Po pokończenie gry? Nie wydaje mi się. Dobra, pójdę z nią na Drake'a, niech będzie, bo to soul jest. Niech będzie! Zbieram pieniądze, 1800 w plecaku już, a tutaj tak nikt jej nie zagrozi, ale pójdę, żeby nie było jej przykro, że zostawiam top laner. Może nawet ja tego, zabezpieczę to gówno. Patrz na to.
Nice. Baron niby wstaje, ale mi brakuje chyba do jakiegoś itema w pełni. Po prostu kupię jakikolwiek item, na który będzie mnie stać, bo ta gra i tak się zaraz kończy. Tylko jeszcze nie wiem jaki, po prostu jakiś, na który będzie mnie stać, nie? I wydaje mi się, że teraz cofnę i tepnę na Barona. Stać mnie na cokolwiek? O, stać mnie na to. Dobra, poczekam, aż zrobię Barona, nie? I będę miał golda. Genialny pomysł, genialny pomysł. No i od razu mnie stać, nie? Dobra, niech będzie Thornmail, powiedzmy. I tepamy na mida, będzie dojazd robiony. Turlamy śnieżycę. Może jakiś się złapie gagatek. Czy jest to jakiś nobek? Witam serdecznie. Ty, wszyscy są na plecach, co się dzieje? Nie możemy iść po prostu midem? Kurna, co? Co wy robicie? Panowie... Dobra, ja kończę midem, w pizdu. Niech się bawią tam. Niech się bawią, a moje zabawy się kończą teraz.
First, we've gotta see it.
Kurna, umrzesz, bracie? Nara. <laughs> Nie no, to Nunu to jest jednak głupi. Ale dymy były w tej grze. Trochę smutków, trochę radości, ale na koniec win to win, nie? Top diff, top diff. Jeszcze nie będę kończył, no bo... No co dzieje, gdzie mi się śpieszy? O kurna. Ty, trzeba iść inhibitor <laughs> zniszczyć. Sekunda, sekunda, widzowie. Już, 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 naprawiam. Naprawiam problem, który stworzyłem sam.